Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku Wodnika w czytaniu na czerwiec 2025. Moi drodzy, dzisiejsze czytanie zaczniemy od rozkładu z kart wyroczni. Tutaj zbadamy energie ogólne na ten miesiąc. Zobaczymy, co ciekawego może się tutaj Wam przydarzyć, na co powinniście zwrócić szczególną uwagę. A później przejdziemy już do tarota. Tutaj zrobimy rozkład na początku na miłość dla singli, później na miłość dla osób w związkach, następnie praca, kariera, finanse, a na samym końcu duch i emocje. Pamiętajcie o tym, że czytania, które są dodawane czy to tu, czy na jakąkolwiek inną platformę, są czytaniami ogólnymi, nie zawsze będą z Wami rezonowały, nie zawsze będą odpowiadały Waszej sytuacji. Także miejcie to na uwadze, nie zapominajcie o tym, sprawdźcie swój ascendent, znak księżycowy, Wenus, tak żeby po prostu widzieć szerszy obraz danej sytuacji. No dobrze, nie przedłużając, moi drodzy, tak jak mówiłam, zaczniemy od kart wyroczni, więc na razie tarota odłożymy sobie na bok. No i zobaczmy, co mam ciekawego dla Was, co ciekawego dla moich, ups, <laughs> szybko to poszło, wodników. I mamy wiedzę. Może zapisaliście się na jakiś kurs, może chcecie właśnie poszerzyć swoją wiedzę, może po prostu czytacie jakąś bardzo taką ciekawą, odkrywczą książkę, która poszerzy Wasze horyzonty, pozwoli Wam też spojrzeć na różne perspektywy, na różne sprawy z innej perspektywy. I tutaj no to jest jednak Atena, tak? To jest bogini wiedzy, więc szukamy takich naszych źródeł, z których możemy się czegoś dowiedzieć, czego możemy się nauczyć. Może, nie wiem, zapisaliście się na jakiś fajny językowy kurs wakacyjny, albo no po prostu chcecie gdzieś tam tej stymulacji intelektualnej. I to jest bardzo potrzebne. Myślę, że wodniki to jest właśnie jeden z tych znaków, które no naprawdę lubią się czegoś dowiadywać, lubią się uczyć, chociażby i robią to dla siebie, tak? Tak poszerzać swoje horyzonty, dowiadywać się ciekawych faktów i takich smaczków, nie? Mamy tutaj piątkę. Piątka może być, nie wiem, czy to Waszą datą urodzenia, czy to może być Wasza cyfra numerologiczna, tak? Jeżeli chodzi właśnie o numerologię, może Wasz szczęśliwy numer, jakkolwiek to... Może będziecie widzieli właśnie piątki i to może być znak właśnie, że może to jest czas, żeby właśnie, nie wiem, zapisać się na studia albo właśnie czegoś się nauczyć, poszerzyć swoje kwalifikacje. To jest bardzo, bardzo dobry moment, więc no kujcie żelazo póki gorące. No dobra, zobaczmy teraz, jak to wygląda, jeżeli chodzi o miłość dla singli. Co u moich singli w miłości? Sprawdźmy, jakie mamy karty dla singli spod znaku wodnika na ten piękny czerwiec. Mam nadzieję, że piękny, bo na razie jest ładnie. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Oby też tak pięknie. Zobaczmy, co u moich wspaniałych wodniczków na czerwiec 2025. Okej. Pojawia nam się dziewiątka i to jest nasz pustelnik. Mamy dwójkę różdżek. Jest tutaj energia panny, więc może macie pannę wysoko w kosmogramie albo Albo co? Albo możecie mieć do czynienia z osobą właśnie spod znaku Panny. Moi drodzy, co ja tu widzę? Ja tutaj widzę rozglądanie się. I to, wiecie co, to jest może właśnie ten moment, w którym Wy, nie wiem, zainstalujecie sobie jakąś apkę jaką randkową. Może będziecie chcieli po prostu gdzieś tam wyjść do ludzi, bo trochę macie, może nie to, że dość czekania na miłość, ale po prostu stwierdzacie, że no pal licho, no co ma być, to będzie, chcę spróbować, nic mi to nie zaszkodzi i tak trochę się porozglądać. To nie jest tak, że Wy szukacie na siłę. Absolutnie nie. Raczej to jest właśnie takie no rozglądanie się, szukanie, ale no jak znajdziecie, to super, będziecie wdzięczni, jak nie znajdziecie, no może to nie będzie po prostu dla Was. Więc to jest takie, myślę, że bardzo, bardzo racjonalne i takie mądre podejście z Waszej strony. I zobaczcie, że ta dwójka właśnie różdżek taki ton temu czytaniu nadaje, że Wy nie pospieszacie, Wy nie musicie, Wy byście bardzo chcieli oczywiście, Wy chcecie przyciągać, manifestować, ale to wcale nie znaczy, że no właśnie na siłę staracie się umówić z kimś na randkę, przekonać kogoś do siebie, rozkochać go w sobie, nie? Nie, Wy tutaj naprawdę dojrzale, no jak się komuś spodobacie, to super i jesteście wdzięczni, a jak nie, no to też trudno, to nie jest jedyna osoba na świecie, która gdzieś tam Wam się mogła spodobać też, nie? I to nie pierwsza, nie ostatnia jakaś taka sytuacja. Natomiast myślę, że jesteście gotowi i po prostu stwierdzacie, że no fajnie byłoby gdzieś, żeby to życie romantyczne ruszyło. Na końcu as mieczy. No i myślę, że tutaj jest sukces, tak? Myślę, że kogoś fajnego poznacie. Ciężko powiedzieć, czy to będzie coś długiego, czy to będzie coś intensywnego, ale to jest ktoś, kto przyciągnął Wasz wzrok, przyciągnął Waszą uwagę, dlatego, że ma właśnie otwarty umysł, jest pewny siebie, jest to osoba, która naprawdę potrafi z Wami rozmawiać, chcecie z tą osobą rozmawiać. Ta osoba też myślę, że może tutaj mieć coś z tej Ateny, tak? Mieć jakąś fajną zajawkę, jakiś fajny hobby, o którym Wy chcecie się dowiedzieć. Może już dużo wiecie, ale ta osoba jest jeszcze bardziej zaangażowana. Więc tutaj możecie się wręcz podzielić pewnymi smaczkami, pewną wiedzą na dany temat. No i to jest taka fajna stymulacja właśnie intelektualna. Dodatkowo też bardzo lekko będzie Wam się rozmawiało, jak czasami no może być tak, że no gdzieś tam, no nie zawsze ze wszystkimi się dogadujecie, prawda? Jesteście ludźmi. Tak tutaj z tą osobą, mimo tego, że może być bardzo różna, może mieć czasami takie dziwniejsze cechy, ale rozmawia Wam się po prostu wyśmienicie. Ta rozmowa płynie, ta rozmowa nie jest przerywana, ta rozmowa nie jest taka, wiecie, na siłę. Tutaj czujecie, że faktycznie jest ten flow i super. Mam nadzieję, że to będzie naprawdę dalej będzie to się fajnie rozwijało. Dajcie znać oczywiście, jeżeli to jest Wasze czytanie. No i na ten moment tyle. Zabieram karty, bardzo ładnie, bardzo ładnie, moi drodzy. Przejdziemy teraz dalej. Przejdziemy już sobie do czytania na miłość, ale dla osób, które są w relacjach. Zobaczmy, co tam, jeżeli chodzi o miłość dla osób w związkach. Sprawdźmy, jakie mamy karty dla Was, moi mili.
Jak to wygląda? Zobaczmy, co ciekawego mogę tutaj Wam przekazać, co ciekawego mogę Wam przedstawić. Osoby w związkach spod znaku wodnika. Pojawia nam się dziesiątka pentakli. No tutaj jest naprawdę spełnienie. Macie to, czego chcieliście. Okej, mamy cesarzową, czyli jest tutaj figura matki. Może właśnie tutaj jakieś macierzyństwo Wam się szykuje, albo no właśnie Waszej partnerce, w zależności kto tutaj to czytanie ogląda. I czwórka różdżek. Słyszeliście moje, nie? To jest zachwyt, to jest zachwyt, moi drodzy, to jest zachwyt. No powiem Wam, że naprawdę dawno takich pozytywnych kart nie widziałam, żeby było aż tak. No tutaj się naprawdę układa, że tak powiem, filmowo, sielankowo. Może właśnie no, planujecie założyć rodzinę ze swoją drugą połówką, może właśnie jakiś ślub, dużo celebracji, dużo właśnie takich małych i większych momentów, które będą przynosiły Wam szczęście. Dodatkowo, Wy też czujecie się właśnie pewni ze sobą. To jest właśnie może ten czas, w którym chcielibyście pójść w kierunku właśnie, nie wiem, zamieszkania razem, stworzenia rodziny, wzięcia ślubu. Jest tutaj takie, wiecie, potężne, duże plany. To nie jest coś w stylu, że nie wiem, chodź na spontanie, pojedziemy nad morze, nie? No bo to jest takie coś raczej nie jakiegoś wielkiego, tak? A tutaj no takie potężne, ale wiecie co, świadome. W tym wszystkim bardzo, bardzo świadome. Widzę też, że macie bardzo, bardzo dobrą sytuację, jeżeli chodzi o finanse, bo też nie musicie się szczypać. Doszliście do takiego momentu, w którym naprawdę możecie sobie na wiele pozwolić i wasz portfel jakoś nie będzie mocno płakał nad tym faktem, tak? Widzę tutaj no, świetną energię między Wami, taką dynamikę, chemię. To jest bardzo taki dobry, płodny, powiedziałabym, czas dla Waszego związku i wydaje mi się, że właśnie to jest moment, w którym naprawdę nie ma co zwlekać. Tu trzeba podejmować właśnie te większe decyzje. Tu trzeba iść właśnie w tym takim, no powiedzmy, bardzo, bardzo przyszłościowym kierunku. Nawet jeżeli to nie będzie nie wiadomo jaki tam ślub, zaręczyny czy coś takiego, to może być po prostu, nie wiem, zamieszkanie razem albo nie wiem, zrobienie jakiegoś kroku właśnie, o którym długo, bardzo długo myśleliście. I tutaj jest naprawdę, tak jak powiedziałam właśnie, duża świadomość tego, że no trafiliście na swoją osobę. Trafiliście na osobę, z którą widzicie swoją przyszłość, widzicie swoje życie i nie wyobrażacie sobie waszego życia teraz bez niej, tak? To jest na tyle wartościowy związek, że no nawet nie ma nawet takiej, wiecie, grama rozważania, co by było, gdybyśmy nie byli razem, bo nie ma takiej opcji, żebyśmy nie byli razem, tak? To jest piękne, po prostu jesteście tak siebie właśnie pewni tego, jak wasz związek wygląda, jak funkcjonuje, macie podobne, nie wiem, poglądy, podobne spojrzenie na wiele kwestii, ale też no, różnicie się w jakichś kwestiach, bo to też widzę tutaj taką stymulację wzajemną pod kątem, że Jednej osobie się jedna rzecz nie podoba, gdzieś tam pojawiają się różnego rodzaju dyskusje i to naprawdę wygląda bardzo, bardzo przyjemnie. Natomiast, tak jak powiedziałam, bardzo dużo też celebracji, mogą być mniejsze i większe rzeczy. Może właśnie Wam się jakiś ślub szykuje, nie do końca może Wasz od razu, ale może też być tak, że faktycznie pójdziecie, będziecie się świetnie bawić, czerpać z tego po prostu po całości. I tak zróbcie, tak? I ja widzę tutaj bardzo silną właśnie energię kobiecą, taką energię kobiecą i matki, i też no takiej po prostu pewnej siebie kobiety, tak, znającej swoją wartość. I ja najbardziej tutaj właśnie biję brawo, tak to powinno być. Jest tu właśnie ogromna świadomość, ogromna wiedza, oby tak dalej, super. No jak powiedziałam, bardzo pozytywne czytanie. Przejdziemy teraz sobie do rozkładu na pracę, karierę i finanse. Zobaczymy, co tutaj u Was, moi drodzy. Zobaczmy, co u moich wodniczków w czerwcu 2025 oczywiście. Zobaczmy. Pojawia nam się paź pentakli. Okej. Pojawia nam się cesarzowa. No ja widzę, że tutaj tak częściowo, nie wiem, inwestycja w siebie, powiedziałabym. Może myśleliście, nie wiem, o jakimś zabiegu albo jakimś fajnej, no i zmiany. Ja myślę, że tutaj właśnie inwestycja w siebie. Czy to, wiecie, pod kątem, nie wiem, fryzjera, pójścia na, nie wiem, paznokcie. Jak jesteście panami, to też jakiś tam, nie wiem, co tam panowie robią. Fryzjera chyba, tak? I właśnie zrobienie czegoś dla siebie, dla swojego wyglądu, bo chcecie tak wejść w lato, powiedzmy, a lato nam się naprawdę zbliża wielkimi krokami, z taką pozytywną energią, energią pewności siebie. Może odwlekaliście, nie wiem, jakiś zabieg, no i to jest może najlepszy czas, żeby właśnie to zrobić, żeby go wykonać. Ja tutaj nie widzę nie wiadomo jak o wielkich przedsięwzięć, to mogą być małe rzeczy, które po prostu zrobią Wam dzień, które poprawią Wam humor, bo zrobicie coś miłego po prostu dla siebie. Może być to, wiecie, kupienie jakiejś fajnej maseczki w Rossmannie i położenie sobie po prostu na twarz i, wiecie, domowe spa. Ja tutaj widzę te właśnie takie małe inwestycje, które sprawiają, że każdy dzień jest jakąś taką celebracją. Może właśnie, <coughs> przepraszam, może właśnie fajnie byłoby sobie rozplanować taki codzienny jakiś rytuał, stworzenie jakiegoś rytuału codziennego właśnie dla siebie i dla swojego samopoczucia, dla swojego wyglądu też, zadbania o takie zdrowie, wiecie, psychiczne, mentalne, ale też fizyczne, więc tutaj tak. O, może być też, nie wiem, zainwestowanie w karnet na siłownię, może chcieliście iść na jakieś zajęcia koniecznie i to jest dobry czas, żeby właśnie wprowadzić jakieś takie zdrowe zmiany, zdrowe nawyki. To też mogą być nawyki żywieniowe, po prostu chcecie zainwestować w to czas i pieniądze też w jakiś tam sposób, żeby właśnie lepiej się czuć, żeby Lepiej no, czuć się sami ze sobą. Tutaj naprawdę interpretacja dowolna, ale jeżeli coś odwlekaliście, to jest to bardzo dobry moment, żeby po prostu zacząć działać, żeby przed wakacjami już sobie to fajnie wdrożyć w rutynę. Tak to widzę, moi drodzy. No, bardzo mi się podoba, bo to jest taki trochę inny rodzaj czytania na pieniądze, gdzie powiedziałam wcześniej, że ta sytuacja finansowa jest dość przyjemna u Was, więc to już się gdzieś pojawiło, a tutaj możecie właśnie poinwestować sami w siebie. Zobaczmy teraz, jak to wygląda, jeżeli chodzi o ducha, emocje, o ten aspekt bardziej, może nie abstrakcyjny, ale nie fizyczny, może tak. Oho, i jest dziesiątka pentakli. No Wy naprawdę tutaj kipicie tą pewnością siebie, pewnością tego, że no wszystko jest tak, jak chcieliście, tak <laughs> jak sobie zamarzyliście. Okej, pojawią się jakieś momenty gorsze, tak? Ale no każdy ma gorsze. Trudno, żebyście, wiecie, tutaj rozrzucali tęczę codziennie i żeby wszystko było pięknie, słodko pierdząco, tak? Ale no najważniejsze są te momenty właśnie radości. To, że czasami mamy załamkę i coś nam się nie uda, no to jest absolutnie normalne. Ja nie mówię, że lipiec, przepraszam, czerwiec będzie pasmem po prostu szczęścia i niekończącej się pozytywnej energii, no bo to jest mało, mało realne, tak? Ale żeby ta dziewiątka mieczy nie trwała zbyt długo, tak? Bo to mogą być momenty, które będą takie, no nie do końca przyjemne, nie tak sobie to wyobrażaliście, ale myślę, że ze wszystkiego, co robicie, będziecie wychodzili faktycznie tą zwycięską ręką. Nawet w momencie, kiedy coś Wam nie pójdzie, coś Wam się nie uda, coś tutaj nie do końca wyjdzie tak, jak chcielibyście, to Wy się nie załamujecie, Wy stwierdzacie, że dobra, idę po prostu z nurtem, może tak po prostu miało być, może tak to miało wyglądać. Ja sobie z tym świetnie poradzę, Wy macie też właśnie taką, myślę, że łatwość w tym wszystkim, szczególnie właśnie w czerwcu. Co ja z tym lipcem? No myślę, że to jest też taka trochę takie, wiecie, preludium do tego naszego lipca. Tak to trochę wygląda, bo ten lipiec mi się kręci tutaj mocno, mocno w głowie, tak? Więc może Wy właśnie przygotowujecie się na wakacje w czerwcu, żeby właśnie w lipcu w ogóle taki, wiecie, po prostu zakwitnąć w 100%, już nawet zbierać owoce. Może teraz kwitniecie, a w lipcu czy tam w sierpniu będziecie zbierali owoce. To też jest bardzo, bardzo możliwe. Natomiast ja tutaj czuję właśnie dużo pewności siebie, dużo takiego, no bycia sobą po prostu. Tego, że nie musicie nie wiadomo czego zmieniać, możecie po prostu sobie gdzieś tam dopasować niektóre rzeczy do swojego stylu życia, a będziecie się czuli 10 razy lepiej i no po prostu nie zwlekajcie, moi drodzy. Jak macie działać, to działajcie od razu. Tak to widzę. Dajcie znać, czy rezonuje. Mam nadzieję, że tak, bo tego Wam serdecznie życzę. No i co? Widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia.